Trzeba to wszystko pozalanczać.
Tom, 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 to, tom, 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 tom. Tom, tom, tom. Okej, nie przybliżyłem. O Jezus Maria. No, no to hej, o, to pa. Ale i rozparzony był. Akumulatory siadły, tak?
Ej, tamtego nie dawaj, kurwa.
Kaj.
To wyle, wylata.
O, tak, o.
To wylata.
Nie, o, patrz.
No, to wylata.
Co, dup?
A beczka.
A, beczka. No i co, i zaś będą halata, bo beczkę muszą układać. Ojej. Ojej, no. Katastrofa się stała, normalnie beczki muszą układać, no kurwa. Za co im płacą, za co im płacą? Ja nie wiem. Pomału ślizgowy, Żako. A ty ciągniesz ten ręczny, zostaw ten kurwa ręczny.
Nie, no fajne to kurwa stery, czy to co ja mam z tym robić?
<laughs> Teraz w prawo.
No chuja.
Nie, nie, ciula. Aleś ty się kurwa.
Jerunie.
Kierunie, czas, czas, czas.
A, a, i co teraz?
Ogień!
Kurwa.
W prawo! Ty miałeś jechać w prawo, nie w lewo! Szykana od prawej!
Dobrze.
Spokojnie.
Zaś mi łapa lezie na ten.
Ty weź ten kurwa ręczny zostaw, ja będę go trzymał.
To ci będę za rękę ciągnął. Która strona?
Beczka od prawej!
Od prawej, ja.
Ja!
Ja widzę, ja.
Hebel! Gaz! Tak jest! Tydzie kurwa dupu. Dobra! Ognia!
Możesz jechać normalnie, no nie kręcić bączką, no chyba że ewentualnie tak się zdarzy, no to ewentualnie.
Zdarzy się na pewno.
No.
Nie to wsiorownu.
No widzisz, no to masz pełny.
Dy dyspenza. <laughs>
<laughs> Co tam, mam jechać normalnie? Nie możesz jechać normalnie, to to... A to jak my jechali? Nienormalnie?
No nie wiem.
Bo to... <laughs> Jedź normalnie, nienormalnie, bo my jademy normalnie, nienormalnie i chuj. I w końcu kurwa jedź nazad najlepiej. <laughs> A to było dupno, nie? Te tu zaro hebla na zaciągnąć dupy nazad meta. To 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 pomału, bo się kurwa zaś ten ręczny, jak cię ciul na zaro.
Dociąg się.
Ty kurwa tam patrz siebie.
<laughs> Co, zaskoczyłem cię, co? Ta beczka poprosiłbym dwa razy.
Dobrze?
Tak jest, do jeden. I ogień. Hajde, jedź następną już. O, co to, co to, Marek, Marek.
Ojej!
Kurde, normalnie jest, ej, tak mnie brzuch boli z głodu, że masakra, ej.
<laughs> Musisz dać radę.
Daj mi guma może.
Musisz dać radę.
<laughs> Daj mi pojeść.
<laughs> Później ci dam, bo kurwa się pospinałem, nie to idę.
No to nie, to potem już...
To już nie będziesz głodny. <laughs>
<laughs> Nie będę tak głodny.
Ty jesteś głodny przejazdu chyba, kurwa.
Nie wiem czego właśnie, stary, ale ja pierdolę, mi brzuch starego no. Jedzie, jedzie, bo się wszyscy obrócili, to chyba jedzie. Jak jedzie, to jedzie.
A mi się szczać chce, kurwa.
Nie uwierzysz, nie?
Hmm?
Nie uwierzysz, nie?
Tobie też?
No.
<laughs> Jak ja cię znam.
Może, bo mu jeszcze jedna, jedna ręka wolna, bo notki nie trzyma, to cię łapna. Cię będę trzymał, <laughs> jak to?
<laughs> Tak kurwa, bo zaciśnie, że... <laughs>
<laughs> Trututką mortaj na zadku. Pięknie, pięknie, pięknie. Fajny krajobraz ogólnie widać, normalnie taki kurwa zajebisty, nie? Kandę brędza kolega tak zaciągnął, że kurwa normalnie nie umieliśmy ruszyć.
Ja, zapinaj. Ała, kurwa. Eee!
Się nie zapnął.
Skurcz. <laughs>
Czego?
Nie wiem, chuja. A, jasna kaka. Tak to możesz, kurwa.
No mogę, ej, ty moja na czop, moja na, tu jedna moja czopa, tej i, i kurde, mnie to gówno interesuje, stary.
Po, po... <laughs> Ej, to ja też tam chcę. Bo jeszcze pierdnę, a później to na głowę będę zakładał, kurwa.
Potem ci głowa śmierdzi.
<laughs> Ja nie umiem jeszcze na tej waj...
Czekaj. Tak jest.
wajsze.
Ja ci pomogę.
Ja?
Ja.
Lubisz to.
Kurwa, zaś ten pas się tu zamatlał na końcu.
Lubisz to. A nie ciągnij tego.
Co? Kogo?
No tego.
No bieda.
Ale kaj.
Jak ty nie pociągniesz, to ja pociągnę.
Ale ty dyktuj.
Uff.
Co mi odjebało, żeby klatkę na zielone pomalować? Kurwa.
Byłem pomalować na biało-czerwono.
Kaj tam biało-czerwone.
Albo na różowo, kurwa.
Nie. O! Albo w kolorach tęczy.
Mm. A wiesz, jaka kurwa tęcza ma kolory, chociaż...
Nie, bo by się to spaliło. <laughs>
Wszyscy mówili, zobacz, tęcza jedzie. Tęczowy chłopak.
To by było coś. Prawej, ja?
Lewej.
Lewej!
Hebel od lewej. Dobrze jest, jedź. Fajnie, ciasno zrobiłem ci, kolego. Teraz szykana od prawej. Widać, że cię ten... O! <laughs> Ten dekiel został, widziałeś to? Ty dno zostało.
Nie, będziecie to rozpraszać?
No, będę się tego śmie...
No to daj wyciągniemy to, kurwa.
<laughs> Nie, no słuchaj.
Weź się, bo kurwa, z...
To jest odmuchawa, nie?
Ej, zepsujesz.
Ale to jest dmuchawa, nie?
Ja, ja.
Turbo!
<laughs>
<laughs> Ale kurwa idzie.
Kurwa, parujemy, ty.
A wiesz, że stoję w niebezpiecznym bardzo miejscu?
<laughs> No trudno, mają wała.
<laughs>
Ej, wiesz co ci powiem? Że ta szyba jest ważniejsza jak ta. Ja powiem ci, ja?
Gana od prawej. Ja dupnąłeś ją.
<laughs> Ja jej nie widział.
<laughs> Z prawej. Ale ja widziałem. Kara, pisz kary, synek. Ja mu jeszcze powiem, żeśmy zrobili. Tu jest ślisko, pamiętaj, tu jest maras, marasidło.
Ja?
No bo tam, tam, tararam, tam, tam. Moje radio nie gra. Prosto szykana, po prawej, fejsteju.
Tak jest!
Od prawej i lewej, pamiętaj.
Co to to?
Pomału.
Ja, ja.
I w praweczku.
No nawet nie czuć tego, żeśmy jebli.
No, bo to jest baloniok. Tak jest. Nie za ciepło, wiesz? Nie ten wjazd następny, bo tu wiadomo komuś do placu.
Do drugi? Dobrze! Idzie jak do ognia.
Jak będzie za słabe, to dom turbo.
Mhm.
Daj trochę, niech się grzeje trochę, ej.
Kurwa, to ja się ugotuję, hopie.
No okej.
Bo jak mam ryj czerwony pewnie, kurwa.
Nie mor.
To bym pochlał wczoraj. <laughs>
A nie piłeś?
Absolutnie.
Ach, dobra, dwa, jeden, go. Światła mamy, mamy, nie?
Ja.
Pierdalaj! <laughs> Hamuj! Jakiś oparzy.
Kam my mamy jechać w ogóle?
No tam. Gaz!
Aj! Zaś to samo, kurwa, krawężników najebane!
Jaj, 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 jaj. Chuj wi. Szykana od lewej. Lewy dwa od lewej, lewy trzy od lewej i lewo. Wszystkie zakręty są w każdym razie w lewo. <laughs> No poważnie, ej. Jeden jest w prawo. Choć go tu nie ma, ale ja wiem, że tam jest w prawo. Bo tam trzeba w lewo, lewo, w prawo, lewo i szykana od lewej zaś. No wszystko jest od lewej.
No. Dla leworęcznych, kurwa.
Normalnie, normalnie kurwa będziemy <laughs> jeździć w lewo, jak na NASCARze.
Kurwa ja. Ja.
Kręcą w lewo! <laughs> Znów kręcimy w lewo! <laughs> Wow! <laughs> Ach ci fani! Bóg powiada, mam coś pokazać. <laughs> No tamta wiesz, jedna beczka tam, tam.
Co teraz?
Ten pachoł zaś, wiesz, pamiętaj. Nie cię, tu teraz. I ogień. Do końca, do odciny, do odciny. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Niech mają! Dobre, jademy. Jeszcze jeden, dobre. Dobre, jedź. Jedź, gaz, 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 gaz.
Jadymy, ja?
Kurwa, tak to przybliżysz, ty kurwa.
No kurwa, no będę...
Daj, ja to przykleja.
Będę się starał, będę się starał, nie!
No po, po...
Czekaj, kurwa się.
A.
Ale się, kurwa hopie.
Rób tak dobrze, rób tak dalej.
Lepiej być nie mogło! Nagrywa się? Weź obejrz. <laughs>
Mam sprawdzić czy nie?
Co?
Mam sprawdzić?
Nie wiem.
Kurwa, jecie ciulna potylica, to będziesz widział kiedy.
Nie, nie, pierdol.
Stój, zostaw.
Pierdol!
Nie!
Nie, zostaw.
Na pewno? To włącz.
Co?
Nie, to się nagrywa.
Co?
To się nie nagrywa.
Jak się kurwa nie nagrywało, jak pikało, kurwa.
Dobre. A, mam, mam czas. I teraz to wyłączę, kurwa.
Aha, i co teraz, kurwa? No nagrywa się, kurwa, no godam ci.
Ja? Ci się ręce czepią, mam niby rychty wczoraj.
No, godam ci.
Dobra, idź już zapinaj, pituj, pituj mnie stąd, kurwa.
Ja, daj buzi, kurwa.
Nie dam ci, bo mam specjalnie taki kask, żebyś mnie nie całował.
Co?
Nawet gdybyś chciał, to mnie nie dostaniesz teraz.
<laughs> Taki się nie rób, że nie rób się taka niedostępna, kurwa.
Nie jestem taki łatwy, gościu. Myślisz, że przyjdziesz i tak? Pach i mnie masz? W życiu, kurwa. Zapomnij. Musisz mnie jeszcze trochę powozić. <laughs>
No.
Ja tego nie czytam, wiesz o tym.
No dobra, a to z prawej.
Stary, zrobię to, zrobię to lepiej niż, niż wszyscy.
A pierdol to, kurwa. Hopie.
Pada na pamięć.
Hopie. Ja ci gadam.
I padłem pod... Widzisz ta publiczność, stary? Całe kurwa dziesięć ludzi.
Szaleństwo. <laughs> W tym ośmiu fotografów, kurwa.
<laughs> No.
I dwóch kamerzystów.
Pięknie.
A chuj.
Bóg powiedział, że mam cię od prawej, wiesz, na razie.
Ja.
No, a potem ci to powiem, dobra?
Jak to teraz?
Na razie prosto.
Po prawej?
Uuuu.
Drugi, ja?
Macho, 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 machają. Gaz, pięknie, gaz, pięknie.
Ale zdjęcie mamy dobre.
Ładnie, prosto.
Ale widać ten pachoł, gdzie stał.
No. <laughs>
To od prawej.
Ci dwadzieścia dwadzieścia osiem.
Może być. <laughs>
Dziękuję panu bardzo.
Dziękujemy.
To pewnie się już nie spotkamy. Nara.
Na razie.
<laughs> Dobra. Pan Hopek nam go do cztery, trzy, dwa, jeden, go! Uważaj, bo tam idą ciasne zakręty! <laughs> Jedź! Szykana od lewej, wiesz kolego, od lewej, pamiętaj, od lewej, spokojnie, spokojnie.
Ja, inaczej się nie da.
No nie, no siła wszystko. Hop.
Kurwa.
Co?
<laughs> Jedymy, kurwa.
Coś, ale to tak fajnie.
Ale Felek, no żeśmy zajebali.
No bo jedziesz jak ta kurda.
Zamknij się, kurwa, sliki na zapomniałem.
Nie!
Ja.
No bo niepotrzebnie ciągle, bo powiedziałem ci w prawo, a ty ci w lewo.
Tak? No i o to chodzi.
O mal, ale to bo wiadomo. Na co się tu śpiechać? Znerwowali mnie teraz.
Ej, kurwa.
Nie, chuj z tym. Tak jest. I hebel, hebel. Hebel. A, nie trzeba. <laughs> Jak kogo w łeb. Hebel. Pięknie.
Może jedziemy pomału, kurwa.
Ja.
Nie z migaczem.
Co?
Co?
Tak mało. On, e, on, on.
Ja?
Ja, tu ten początek jeden pomalutku. Tu szykana pomału, migasz w lewo, migasz w prawo. I tam potem jak wladymy już to potem bok, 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 bok i wpadamy. Ja? A tu potem zaś nazad, tu jadymy tak pomalutku. On, to.
<laughs> Dobra.
No kurwa nie mogę bokiem, to muszę pomału jechać. No i fajnie.
Dobra.
Szykan, ten prosto tu jest. Tu jest prosto, bo potem pojedziemy nazad. To co zrobimy szykankę, wiesz?
A tu od której?
A tu od lewej, nie? Przecież wiesz, po co ci gadam? <laughs> Cio, normalnie. Ej, gazuj, gazuj, ej. On, on, on i...
Ja, ja, ja.
O.
Skoro są skargi, to jadymy pomału.
Jak na nieszpory. <laughs> Dzięki, kolega. Pięć, trzy, dwa, jeden, go! Dwa. Jak pięknie, daj. I w drugą, hopsa, hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Tak krawężniczkiem, hopsu, hopsu. Tak sobie hopsnęli.
Ale hopie.
Bez hebla, spokojnie, spokojnie.
Tu szkoda auta.
Obyż kary nie doną, ty. Dzięki! <laughs> Kręć, wiesz.
Co to mówię?
O, a. <laughs> A tu je. Dobra, chuj z tą karą, to co kurwa. To nieważne, jaka jest to wiesz. No, a po co będziesz chodził, nie? Hebel! Gaz! Pięknie! Dobre, hebel! Gaz! Jebnij w tapeczka, niech mają! Proszę!
Jak to to było?
Podobno są skargi, musimy jechać pomału, nie?
Waliście trzy zero dziewięć
Dzięki!
Trzy.
dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt.
Dobra, ty trzeci przejazd normalnie.
Dzięki!
<laughs> Dzięki!
I o to mi chodziło. <laughs> Stój, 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 stój! Ty!
Jedziemy trzeci.
Już możemy normalnie trzeci jechać!
Też tak jedź, też tak jedź.
Ja!
Dobra.
<laughs> Nie, my mieli dwadzieścia pięć te pierwsze.
Jo.
Jakim cudem?
Jo.
No nie wierzę, kurwa.
Jo. Ja też nie wierzę.
Panie, kurwa, to mam już ten krawężnik, nie? Tulą się, tulą się, już się krawężnik śmiał. <laughs> Mam cię! A my tu, nie, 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 nie disio, nie diso.
Nie diso.
Nie diso.
Nie.
Kalesz! <laughs>
<laughs>